Siemanko, siemanko. Dziennik pokładowy, jestem z Polski, 30 listopada, godzina późna, 10:07. Dzień się późno zaczął, bo po prostu jest całkiem spora ulewa. Teraz już trochę przestaje ten deszczyk, ale strasznie lało w ogóle na maksa. Teraz trochę się ostudziło, więc robota się też po prostu przyhamowała. Jesteśmy cali poblokowani w środku, bo wszystko zniesione jest do środka. Także jest trochę niewygodnie co robić. Zaraz przyjadą po prostu drzwi za jakieś 20 minut, bo chłop dzwonił, że już jest w drodze. To wstawimy drugie drzwi w łazience i pomyślimy, co robić. W taki deszcz nie chce się nic robić tak naprawdę. Ale coś się zawsze znajdzie do roboty, coś małego i sprawnego. Dobra. My dopiero przyjechaliśmy, jesteśmy 2 minuty na miejscu. Także zaraz się przygotowujemy, pomyślimy, co robić i zobaczymy, jak ten dzień się dzisiaj potoczy. Dobra, lecimy do roboty. No i dobra, przyjechały do nas drzwi, więc będziemy teraz montować je. Tylko przez pomyłkę dali nam zamek bez klucza. Będziemy musieli tam pojechać i wymienić zamek, oddać im ten, co dali, i wziąć zamek z kluczem. No, czasami takie widzisz, ostatnio jakieś pomyłki nam się trafiają cały czas przy zamówieniu, przy dostarczaniu. No ale niestety, jak jest duża firma, dużo zamówień, to może im się zdarzyć. Dobra, czas zamontować te drzwi. Tak wygląda przed. No, takie same jak tutaj. Zaraz je wmontujemy i będzie wyglądać elegancko. Więc zaczynajmy montaż. No, przymierzamy, czy pasują, czy pasują. Bardzo dobrze. Trzeba je zaklinować jakoś, tak? O! Haha!
No i dobra, misja na razie zakończona. Mam nadzieję, że te drzwi są w miarę dobrze wstawione. Tak to się na razie prezentuje. Zaraz poczekam jeszcze z 2 godziny. Niech to oschnie. Dobrze i tak to się mniej więcej będzie prezentować. No, zupełnie inny klimat. Dobra, ja się biorę, bo przywieźliśmy też już, mamy pudełko zaległych kafelek. Kładę to, bo chcę to dzisiaj zakończyć, położyć sufit i będzie gitara. Dobra, dzionek leci, zabieram się. Zaraz wam pokażę, jak ta toaleta będzie wyglądać już cała po wykafelkowaniu. Jesteśmy w trakcie prawie kończenia. Jak widzimy, toaleta jest już piękna i różowa. Zaraz jeszcze dzisiaj fugę położymy, sufit zrobimy i będzie dzisiaj skończona. No i dobra, łazienka jest zakafelkowana. Nie będę dzisiaj fugował, jutro to zrobię, bo niektóre są świeże. Jak powysuwam te krzyżyki, to mogą się obsunąć, bo to są ciężkie kafelki, także jutro to zrobię. Tak teraz się prezentuje już ta łazienka. O, dwie pary drzwi, nówki sztuki, od razu zupełnie inaczej. I o, toaleta. Teraz biorę się za sufit. Zaraz zrobię suficik i jutro przyjdę, już tylko zafuguję i wszystko będzie gitara, elegancko. Wszystko elegancko. Także zadowolony jestem ze swojej pracy. Z łazienki też. Bardzo ładnie to wygląda. Dobra. Dzisiaj bardzo muszę się sprężyć, nie mam czasu sobie nagrywać. W sumie nic się nie dzieje. Pojechaliśmy tylko po kafelki, po drzwi. Zamontowaliśmy drzwi, o, wykafelkowaliśmy łazienkę. Teraz po prostu sufit się założy i to wszystko. I dzień zleciał. I lecimy dalej. No i dobra, i na dzisiaj kończymy tą przygodę z toaletą. Muszę tak stanąć. Tak to mniej więcej się przedstawia. Teraz tak to wyglądają toalety. Męska, damska. Ale niestety, jak mówiłem, poprzez awanturę więcej raczej nie będziemy robić. I tu jest damska. Tak wygląda kabina damska. W porównaniu z tym, co było, no to chyba dużo lepiej wygląda. Sufit zrobiony. Jutro już się tylko zafuguje i będzie zrobione. Dobra, dla mnie to tyle na dzisiaj. Zobaczcie za mną, jak to w ogóle wygląda strasznie. Katastrofa. No ale no nic nie poradzimy. Takiego mamy menedżera chujowego budynku i nie będę się z nim kłócił. Ani nic. Dobra.
Ja to na tyle na dzisiaj. Niby nic nie robione, ale to łazienka jednak zajęła kupę czasu. Te drzwi. Także no, dzień zleciał. Dobra, jutro przyjeżdżamy, fugujemy to i zajmujemy się barem już. Narka, do jutrka.